O.
Oni muszą mi zwrócić na konto.
Już z tym poszedł, tak?
Pani wycofa, ale to już jest ponownie.
Kurde, mam nadzieję, że mnie nie zabiją ogólnie. Siema, siema. Dzięki, dzięki. Pozdro, jak to ma się utrzymać. Dobra, chyba nie widziałem, żeby ktoś dał gorzej picie, nie? Jeszcze mam chyba z 4 kilometry z tym jechać. Nie pokładam dużych nadziei w tej kawie, nie będę ukrywać. Dobra, sprawdźmy zanim pójdę szczerze, żeby jak się rozlało, to chociaż nie musieć przy niej tego otwierać. Dobra, dowiozłem to poziomo, ale patrz. Tutaj jedno, tutaj ciastka sekurują. Witam serdecznie.
Skąd pan wziął towar? Skąd pan wziął towar?
Sowa.
To nie dla mnie.
Nie dla pani?
Oni się pomylili. Oni się pomylili, proszę pana, i zamiast mnie dać lody, to co chciała, to dali kawę, proszę pana, i tam jakieś sezamki.
Tak? Aha. A pani zamówiła z sowy, czy z czegoś innego?
Ja zamówiłam sowy, tylko zamawiałam lody. Ktoś dzwoni, lody, proszę pana, i Napoleonkę.
Aha.
Ja powiedziałam, że ja tego nie wezmę. No to może pan sobie zjeść.
O matko.
Oni muszą mi zwrócić na konto.
O. No tak. A zobaczę może.
Proszę pana, nie, ja nie mam lodów, nie mam lodów.
A sezamki.
Nie, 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 to nie jest dla mnie.
<laughs>
No.
Dobra.
Absolutnie nie będę czegoś brał, co nie jest dla mnie.
No to musi pani... A pisała już tam pani na ten? Na support?
No ale to gdzie mam napisać?
A jak pani zamówiła? Z telefonu? Z aplikacji?
Tak, z telefonu.
No to może pani przynieść, to ja pani pomogę.
Tak, ktoś do mnie dzwonił.
To Karina Galeria Wałbrzyska. Ja tylko chciałam poinformować, że zostanie Pani poinformowana o zwrocie kosztów za to zamówienie.
O.
Proszę panią, no ale ja nie chciałam kosztów, ja chciałam lody, proszę panią, tak?
Tak, tylko chodzi o to, że po prostu i tak musieliśmy wycofać to zamówienie, ponieważ kurier już z tym poszedł, tak?
Pani wycofa, ale to już jest ponownie. Słyszałam, że pani sobie nie wyrabiacie, no. No właśnie to słyszałam wiele negatywnych opinii. Ja proszę o zwrot kosztów, tak?
Już Pani dostała.
Dobra, dziękuję. Do widzenia. Przykro mi bardzo.
Ja nie wiem, a nie chce pani tutaj czegoś?
Nie, ja nie, to nic pan weźmie.
Może kaweczka jakaś, wie pani, sobie obejrzeć coś w telewizji, sezamka przegryźć.
A pan co wypije? Ja nie chcę. Nie, nie, dziękuję. Niech pan sobie weźmie na zdrowie, nie?
<laughs> Dobra, miłego, do widzenia.
Dziękuję panu. Jak ja już dostałem zwrot, to pan sobie weźmie.
Dobra, dzięki bardzo.
Pa, fajno, pa, pa.
Do widzenia. Dobra, no to co widzowie? Pozbywamy się tej super kawki. Ciekawe jak, aha. Dobra, coś tu widzę. Sezameczka? Kaweczki widzów? No i tak to się pracuje na tym delivery, stary. Ciężka sprawa. O Jezu. Dobra, dojechało. Zdrówko widzu.
No, z sezamkiem. Szkoda, że bez cukru. Nie wiem, jak oni dwa razy pomylili, stary. Zamiast lodów dali sezamki i kawę, no. Jedziemy po kolejne. Życie nie jest takie łatwe, jak ci się wydaje na tej deliverce. Do czego to doszło, żebym musiał pić kawę bez cukru za darmo i zajadać sezamki? Ja bym wolał drożdżówkę z budyniem na przykład. Więc wy sobie nie myślcie, że to jest, stary, bułka z masłem. To jest ciężka praca, stary. Setki kilometrów, tony kilogramów jedzenia, które trzeba zawieźć. Nie jestem jakimś smakoszem kawy czy coś, ale smakuje w sumie jak każda kawa. Ty. Witam, my się szukamy?
Tak.
O proszę. Oj, chyba głodna jesteś. Tak?
Jeszcze chłopak u góry czeka.
O matko, dobra, dobra, już. No plus jest taki, że na pewno masz gorące. Bo powiem ci, musiałem torbę uchylić, bo jak te KFC daje, to...
Ja wiem, że tam jest gorąco.
No, super, dzięki bardzo, na razie.
Bardzo ci dziękuję.
No, wzajemnie, bawcie się dobrze. I żeby tam dwójeczka nie zaatakowała po KFC, nie? <laughs> Siema. O matko. Kurwa, dostałem kurs 9 km. Wieczorem się nie odpala glovo, to już wiem. Aha, za torami. Tam jest kebab? Gdzie największa menelnia, jaka istnieje chyba. <laughs> Nie wiem, stary, czego się spodziewać. Ja nie wiedziałem, że tam są jakiś kebab może być na tej dzielni w ogóle. Kurde, mam nadzieję, że mnie nie zabiją ogólnie. Na Orunie o tej godzinie, stary, jechać. To nie było moje marzenie nigdy prawdopodobnie. Jeszcze to jest ta Orunia gorsza. Znaczy straszniejsza może. No, gotowy do odbioru. Gdzie tu ten kebab? Jakiś kebab Azma, o jest. Witam, witam. Ja mam Glovo.
Glovo?
Globo?
540.
দর বলছি।
Spoko. Dzięki bardzo.
Camera?
Tak, tak, YouTube.
Super, super.
O YouTube?
Jest, jest.
Channel.
WoznyTV.
দর মারে দে বন্ধু, মারে দে।
Okay.
O, tu macie. Dzięki za subika, żółwik. Panowie, jesteście najlepsi. Jakie kebaby lubicie?
Ya Asmiri kebab.
Asmir kebab.
Asmiri kebab.
Tak, polecamy, najlepszy, tak?
Nie.
Jakie mięsko, panowie? Dobre mięsko?
Tak, kurczak barajna.
Kurczak baraina.
No, taki kraftowy, tak?
Nie, nie, খারাপ তো নেই।
Płaty. Nie kraftowy.
নে তা খারাপ তো
Klasyka, mieszana, mieszana.
Mieszana, mieszana, tak?
তা খারাপ তো dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze, dzięki, trzymajcie się, na razie.
No i to jest dobry kęt, ty no stary, nie spodziewałbym się, <laughs> że takie spoko ziomale. Ja tu jadę i się boję, że mnie okradną, stary, czy coś na tej dzielni. No tu zobacz. Dobra, to chyba nie był najlepszy skrót. Ja widziałem, że ludzi z Gdyni do Gdańska wywala wieczorem, jak jeżdżą. No, jestem w stanie w to uwierzyć aktualnie. Zabierzcie mnie stąd. Proszę. Cywilizacjo, ała. Zachciało mi się stary Glovo odpalić, bo było zapotrzebowanie. Akurat nie miałem zamówienia. I tak czekałem na Wolta. No i nie wpada, to mówię, kurde, nic nie będzie, chyba odpalę Glovo. No, odpaliłem kurs 8 km za 20 zł chyba. I oczywiście, jak mi to wpadło, to Wolt mi wleciał. 800 metrów, jest! Chyba najgorszy kurs, jaki dostałem w tej apce, odkąd mam unbana znowu. Ale już nie odrzuciłem, bo nie chcę znowu bana dostać. Witam, witam, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dzięki, na razie, miłego. Ty, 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 ty. Witam serdecznie. Podjeżdżam tutaj do was, tylko nie mam w aplikacji numeru mieszkania. No dobra, to możecie schodzić, bo już jestem. Siema. Witam serdecznie. No to tylko jedna siata wam powiem.
No ale przyszliśmy dwie.
Nie. Aha, no dobra.
Nie możemy?
No oczywiście.
Pana zobaczyć. Chcieliśmy pana zobaczyć.
Ja też, słuchajcie, bardzo się cieszę, że was widzę, dziewczyny.
Chcieliśmy zobaczyć, co nam jeść daje. No, dziękujemy.
Od razu dzień piękniejszy.
Dzięki!
No, trzymajcie się.
To miłego jazdy.
Na razie. Dzięki. No, na razie nie otwiera. No, nie otwiera na razie. Jeszcze nie otwiera. Nie poddajemy się. Na razie nie otwiera. O dobra, ktoś wchodzi, jesteśmy uratowani. O, coś pięknego. Zasłużyłaś na trochę tych pierogów, jak lubisz. Możemy się dogadać. Z każdą przeciwnością damy sobie radę, bo mamy pozytywną energię w sobie, stary. Witam serdecznie. Udało nam się pokonać przeciwności. Dobra, tu mamy 136. Super, dziękuję bardzo, miłego. 3,82 tipa. Sza. Para, para, pa, para, pa, pa, para.